Cześć! Tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Dzisiaj mamy dla Was challenge. Challenge jak się nazywa?
Zjedz,
Poliż, dotknij lub powąchaj.
Dobra, dziewczyny, pierwsza potrawa dla Was to śliwka, śliwka, śliwka. Każda z Was dostaje śliweczkę. I teraz uwaga, tasujemy nasze karteczki i losujemy jedną z czterech. Agatka pierwsza, co wylosujesz? Co wylosowałaś? Poliż.
Tak.
Tak, Monisia. Monika jaką wylosuje? Co to jest? Pokaż. Dotknij. A mama? Mama losuje, losuje.
Powąchaj.
Powąchaj. O, czyli nikt nie zje, nikt nie zje.
Nikt nie zje śliweczki.
Dobra.
Po kolei.
No to po kolei.
Dotknij czy poliż?
Ty, Agatka, ma poliż.
Ja dotknę.
Poliż. Masz polizać. Śliweczkę.
Ja dotknęłam.
Umiesz?
A mama? A mama?
To był bardzo łatwy etap.
Tak.
Pierwszy etap i najłatwiejszy.
A szkoda, bo wszystkie lubimy śliweczki i chętnie by się zjadło.
Dobra. No ale niestety nie wylosowałyście zjedz.
<laughs>
Drugi etap naszego challenge'u. Cebula.
O nie!
Może słabo ją widać na białym talerzyku, ale tu jest naprawdę cebula. I Agatka, wybieraj sobie swoją karteczkę. Co ma Agatka? Powąchaj.
Powąchaj!
Monika?
Ale ci dobrze.
Dotknij!
Dotknij mama.
Nie, ja mam najgorsze!
Mama. Zjedz.
Jest! Mamy najłatwe.
O!
Ja mam powąchaj, ty masz
No,
Dobra,
Po kolei.
Agatka.
zaczynamy.
Agatka. Agatka wącha cebulę. I jak pachnie? Brawo! Zaliczony challenge. Monika dotyka. Prościzna.
Dotknęłam.
Mamunia.
Dziękuję.
Mamunia.
Mamunia. Mały gryz.
Nie uda ci się. I co?
Taki wielki.
No i co powiesz?
Nie mogę już mówić o tym.
<laughs> Mamunia się zaraz...
Jak smakuje? Dobre? I co, zaliczone ma mama challenge?
Tak, zaliczone.
Brawo, brawo, no dzielna mama. No i dobra, jesteśmy po cebulowej przygodzie. Teraz coś na osłodę. Ciasteczko
Nie.
malinowe. Tak jest. Łyżeczka dla tego, kto będzie jadł. Uwaga, uwaga, losujemy.
Mamusia pierwsza, bo mamusia w ostatniej rundzie miała najgorzej.
Dobrze, mamusia pierwsza losuje. Uwaga, co mamusia?
Zjedz!
O.
Ciasteczko to tak.
Agatka? Poliż. A Monika?
Nie. Chcę coś dobrego. Chociaż powąchaj.
<laughs> Dotknij.
Dotknij cały czas!
<laughs> O, zobaczcie, zobaczcie na Monikę, patrzcie.
A ja poliż!
<laughs>
Pyszne.
Agatka?
Agatka poliż, Agatka poliż.
Polisz, polisz.
Łyżka moja.
Agatka poliż, poliż.
Agatka liże, Monika dotyka.
No.
A mamusia tararara.
I co? Pycha?
Już jeden, jeden.
Lepsze od cebuli? Lepsze?
Po tej cebuli. No jest przepyszna.
Mamo, jeden raz było trzeba.
Nie mogę się powstrzymać.
Kolejna runda i kolejny produkt spożywczy do zjedzenia, powąchania, dotknięcia albo polizania. Uwaga, uwaga, tasujemy, tasujemy. Kto wybiera jaką karteczkę?
Ja pierwszy.
To teraz Monika zaczyna.
Proszę bardzo. Monika, co wybrałaś?
Polisz.
Poliż. Agatka? Dotknij. A mamunia?
Zjedz!
Zjedz, znowu zjedz. Dobra.
Wszystko muszę zjadać.
Monika, liże.
Ble, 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 ble.
No i jak to? Coś tam?
Nic nie czuć.
Nic nie czuć.
Ja mam najprościej.
Agatka to ma proste. No a mamunia?
Ale zjem tylko jednego badylka, dobrze?
Wszystko? Dobra, jednego sobie zjedz. No i co, pycha?
Lepsze niż cebula.
Ale gorsze niż ciasteczko.
Gorsze niż ciasteczko.
<laughs> Zobaczcie, co teraz mam. Dżem truskawkowy, tak jest.
Dżemik!
Proszę bardzo, mamunia troszkę.
Ja?
Uwaga, karteczki są.
Teraz ja pierwsza.
Losujemy. Mama. Co ma?
Zjedz!
O nie!
Zjedz. Agatka, którą karteczkę?
Ja może będę miała. Do.
Dotknij i...
Polisz, polisz, polisz.
Uwaga, Monika.
O O nie!
Powąchaj. No Monika, Monice się udało. Patrzcie, Agatka co robi.
Tak. Nie wiem, czy nie będę miała dolegliwości żołądkowych po tym wszystkim.
Do czego?
Cebula, ciasto, dżemik.
Dajcie wodę!
To...
Przecież dobry.
Dobre.
Dżemik dobry.
Uwaga, uwaga. Kolejna rzecz to cytryna.
Nie!
Cytryna. Kto lubi cytrynę?
Ja nie.
Nikt nie lubi.
Ja też.
Ale ja pewnie będę musiała ją zjeść znowu.
Nikt nie lubi. Nie wiadomo, zależy co
O, no ja patrzcie, jaki pech.
wylosujesz.
Ja pierwszy, ja pierwszy, ja
Kto pierwszy? Monika pierwsza teraz. Polisz.
Co Monika ma?
Polisz.
Polisz.
Akurat jak mam cytrynę, to muszę to lizać. A jak było na przykład ciasto, to musiałam dotknąć. O, to jest nie fair. A ja ile mogę?
Niesprawiedliwe. Powąchaj. A mamunia?
Mhm. Mama? Zjedz.
Tylko nie zjedz, tylko nie to. Dotknij! O, wreszcie!
O, nikomu się nie trafiło dzisiaj zjedz.
Ja do...
Co miała Monika? Polisz.
Tak.
No to proszę bardzo. Uda ci się?
Może jeszcze raz?
Nie.
Może już?
<laughs>
<laughs> Jaki smaczek? Kwaśny, nie?
Kwaśny.
Kwasota.
Fu.
Kwasota. Agatka wącha cytrynkę. I jak pachnie?
Nie. No.
Mm.
No i mamunia, cytrynowa mamunia.
Ja tylko dotykam. Już.
To było akurat proste dla ciebie teraz, tak?
Tak, o.
Dobra. Dobra, następna konkurencja. I uwaga, uwaga, niespodzianka. Karma dla kota. Karma naszego karmelka.
O nie.
Nie.
Tutaj nawet ten, co będzie wąchał, to będzie miał problemy. <laughs> Każda z was ma już porcję swojej karmy dla kota. Która jest kotem? Która z was jest kotem?
Miau.
Agatka?
Nie.
Monika?
Ja nie chcę być kotem.
Mamunia co ma?
Dotknij.
Dotknij. O, dziewczyny, dziewczyny, szansa wasza się zmniejsza na coś.
Teraz Agata.
Powąchaj. I Monika, Monika.
O nie.
Polisz.
Polisz.
O!
<laughs>
Ja mam wąchanie, my mamy najlepsze.
Tak.
Mamunia, pierwsza mamunia, uwaga, pierwsza mamunia, dotknij. I co, było trudne?
Tarararara. Strasznie.
No, mamusia miała prosto.
O, super.
Teraz ja poli.
Nie, teraz nie, Agatka ma powąchaj, powąchaj, no.
Powąchać.
Ładnie pachnie? Fu, śmierdzi.
Ojej.
Dobra, teraz karma dla kota. Monika, polisz, dasz radę?
Mogę jednego wziąć i tak lekko.
No, tak, żeby nie było.
Dajcie Monice dużo łapek w górę, żeby sobie z tym poradziła.
Wiesz.
Monika! Monika!
Mamy pij! Mamy
<laughs>
Mogę to wypluć? Daj mi coś. O, dajcie mi wody.
Dobra, woda, woda tam.
Karmel, współczuję ci.
<laughs> Ale Karmel bardzo to lubi. Ale wiecie co? Dobrze, że nikt nie musiał tego zjeść.
No ale Monika i tak miała teraz najgorzej.
No.
Ale znakomicie sobie poradziła. Uwaga dziewczyny, kolejna konkurencja. Ptasie mleczko.
Tak.
Ptasie mleczko, ptasie mleczko, nie cieszcie się, bo może też nikt nie będzie jadł. Uwaga, uwaga. Kto pierwszy, kto pierwszy, kto?
Kto pierwszy?
Ja. Ja pierwsza, bo ja miałam
Proszę bardzo, wyciągajcie.
Monika pierwsza musi być.
najgorsze. Polisz chociaż tu.
Poli, polisz, polisz, poli.
Ja teraz ja.
Teraz Agatka.
Zjedz.
Zjedz.
Ale ci się trafiło.
A mamunia?
O, mamunia. Chociaż powącham.
O, mama mia.
Powąchaj.
Ja pierwsza polisz.
<laughs> Szkoda, że tak karmy dla kota nie lizałaś.
<laughs> O właśnie.
<laughs>
Lepsze od karmy?
Teraz ja. Teraz ja.
Agatka ma zjedz.
O.
O.
Pycha. Mniamuśne. Dobre ci się trafiło, co Agatka? A mamunia? Tylko powąchaj.
Czekoladowe.
Ojej.
O.
Dziewczyny, dziewczyny, kolejna runda. Musztarda. Lubicie musztardę?
Nie.
Musztarda.
Ale powąchać będzie łatwo, prawda? Gorzej z dotknięciem i polizaniem i z jedzeniem. No dobra, dziewczynki.
Musztarda, dobra.
Jest musztardka. Musztardka to jest dobra, ale jest dobra z czymś, tak? Z jakimś mięskiem.
Tak, z kiełbaską jakąś, tak.
Z kiełbaską, no a tak, to troszeczkę może nie będzie za dobra, no ale nie wiadomo komu się...
Z paróweczką. Na pewno będzie lepsza niż cebulka.
No, nie wiem, nie wiem. Tylko zależy, co komu się trafi, jaka karteczka, tak? Proszę bardzo.
Ja piszę, ja piszę.
Agatka, Monika, mama, losujecie.
Zjedz.
Zjedz.
O nie.
Agatka?
Ale ja przy wszystkich dobrych rzeczach musiałam dotknąć albo powąchać. A tu przy musztardzie zjedz.
Ile? Co?
Co ma Agatka?
Polisz. Agatka ma polisz.
Polisz. Polisz do góry nogami.
O.
<laughs>
<laughs> A mamunia?
Powąchaj.
Powąchaj. No to mamunia pierwsza. Zaczynaj. I co, jakie wrażenia?
Normalne, jak przy musztardzie. <laughs>
<laughs> No, Agatka, tobie się uda?
Polisz?
Uda się, czy nie? No spróbuj.
Polisz.
Jak nie, no to nie. Jak wszyscy zrozumieją, że nie. No.
No próbuj, próbuj, troszeczkę.
<laughs> Uda się? O, dobra. O, już, już, już.
O Jezu.
Daj wody! Wody!
O nie, po takiej reakcji Agaty to ja chyba nie.
Dla nas dorosłych zjedzenie takich rzeczy, no to nie jest jakieś strasznie trudne, ale dla dziecka to <laughs> jest przeżycie.
Monika, chcesz łyżeczkę? Uwaga, uwaga, teraz
Tyle
No teraz
Monika.
mogę?
Nie no, troszkę więcej.
nie, no trochę więcej.
No próbuj. <laughs> Jak, Monika?
Nie jest zła.
No.
Nie jest zła?
No.
No widzisz.
A ja miałam trudniej na serio.
Bardzo miałaś trudno teraz, Agatko, bardzo miałaś trudno, ale sobie poradziłaś świetnie. Naprawdę, gratuluję. I łapka w górę dla dziewczynek, dla Moniki i dla Agatki, że tak świetnie sobie poradziły.
Tak.
No i dziewczyny, kolejna konkurencja. Poprzednia była nieco zabawna, teraz będzie też fajna. Sól. Kto lubi sól?
O.
Ja!
Agatka lubi sól? No to byś chciała wylosować zjedz, prawda? Sól jest już na talerzykach, może tego za bardzo nie widać, bo jest biały talerz i biała sól, ale tam rzeczywiście jest.
Jest na pewno. Zjedz! Oh no!
Zjedz, mama ma.
Oh no!
<laughs> Mamunia ma zawsze
Polisz.
Boli.
polisz.
Ja będę miała coś dobrego.
Powąchaj. No to Monika pierwsza.
O.
No i jak, Monisia?
<laughs>
<laughs> No Monisia miała najłatwiejsze.
Tak.
Polisz.
Agatka mówiła, że lubi sól. Więc...
Nie pomyliło ci się z cukrem?
Dobre to jest? Agatka!
Agata! To była sól!
Jest. Zobaczcie, jak ona je sól. To jest niesamowite.
Nie, już może nie.
Nie, nie, nie. Wystarczy, Agatko.
Czego?
Ale naprawdę ci to smakuje?
O ja cię.
Monika, a ty też tak byś polizała?
Nie.
No, to dziwne, prawda?
To może się zamieńmy, to ty weź sobie zjedz.
Nie ma zamiany, mamunia ma jedzenie. No i patrzymy, jak mamunia teraz je.
Więcej, więcej!
Więcej, więcej wiesz. Jeszcze więcej. O.
Jak, mamunia?
Ojej, jakie niedobre!
Pyszne?
Daj coś do wyplucia.
Co mama chcesz? Ręczniczek czy wodę do popicia?
Nie wiem. Może wodę.
Mama, masz.
Ojeju.
Ale challenge zaliczony, to najważniejsze. Brawo, mama.
I łapki w górę dla Agatki.
Tak, łap.
Dla Agatki ona chyba więcej polizała niż ja zjadłam.
Brawo. Uwaga, uwaga. Kolejna konkurencja i kolejny produkt. Bita śmietana. Bita śmietana. Dobra jest z rana.
<laughs>
Ja będę pierwsza.
Uwaga, uwaga. Mamunia, Agatka, Monika.
Dlaczego ona ma tyle, a my tak mało?
Bo Monika najbardziej lubi bitą śmietanę.
A będzie miała tylko dotknij. P, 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 P. <laughs> To po tej cebuli i soli tak się.
Ale co się zrobiło?
Tak.
Mamunia.
Ja nie mogę.
Ja nie mogę z was. No, uwaga.
Ja chcę być pierwsza.
Proszę bardzo, Monisia.
Zjedz!
Ale ci dobrze.
Podglądałaś, podglądałaś, czy nie?
Nie, nie, ja nie podglądałam, naprawdę.
Naprawdę? No to świetnie.
Agatka?
Powąchaj!
Agata zamyka.
A mamusia?
A mamunia?
Poliż!
Ja najpierw zjem.
Poli. <laughs> Moniś, ty tak lubisz bitą śmietankę?
Pyszne.
Uwielbiasz bitą śmietanę?
Tak.
No właśnie widać.
I chyba challenge zjedz bez użycia rąk też.
Aha, no właśnie, pamiętacie na...
Coś ci chyba pomyliły challenge.
No to nic.
<laughs> Jak pachnie bita śmietana?
Pachnie.
Pokaż nosek. Ja myślałem, że się ubrudziłaś, nie. Mamunia, poliż.
Nosek się ubrudził, nosek.
I jak?
Przepysznie.
Wrażenia?
Przepysznie.
Ubrudził się? Ubrudził?
Nie.
Bardzo dobre.
Już jestem czysta?
Bardzo dobre, bardzo.
Panie i panowie, ladies and gentlemen, następna konkurencja zwana konkurencją pomidorową. Mamunia, Agatka, Monisia i karteczki, karteczki, karteczki pomieszane, potasowane. Słuchajcie, Agatka bardzo nie lubi pomidorków. Tak?
Tak.
Nie lubisz jeść, Agatka?
Nie.
No właśnie.
A może ci posolimy pomidorka, to będzie lepszy.
O właśnie.
O nie.
<laughs> No nic, zobaczymy, co się komu trafi.
Też nie?
Uwaga, losujemy. Monika ma powąchać.
Powąchaj.
Agatka?
Agatka? Agatka ma zjedz.
Jest! Nie! Nie! A mamusia ma...
Mamusia poliż.
Polisz.
No dobra, Monisia, powąchaj. Mamunia, poliż.
A Agatka?
Nie.
Agatka? No chociaż gryzka.
Chociaż ugryźć.
Chociaż gryzka. A może ci właśnie posmakuje teraz pomidorek, jak po tym challenge'u i będziesz...
No właśnie.
No spróbuj. Spróbuj troszkę chociaż.
Zje.
No.
No, ugryź go.
Ugryź sobie kawałeczek taki. No i jak?
Ble.
Niedobre?
Niedobre?
Dajcie pić!
Ale ugryzłaś i zjadłaś, tak? Troszkę. No właśnie, najważniejsze, że spróbowałaś. Brawa i łapki w górę dla Agatki, że jej się udało.
Tak. Dużo łapek w górę.
Pomidorek dobry, ale Agatka nie lubi go jeść.
Tak.
Uwaga, uwaga, uwaga. Szczypiory, szczypiory. Każda dostaje po jednym szczypiorku.
Polisz.
Polisz.
Polisz. Agatka, powąchaj.
Agatka, powąchaj. Mamuśka, dotknij,
Dotknij. O, super.
Ja pierwsza chcę.
ale macie. No to Monisia, no. Monisia liże. I co? Ma jakiś smak? Po polizaniu nie ma. Agatka wącha. Pachnie taką cebulką.
Nie, bo nie takim dobrym tego.
Czym pachnie?
Czym pachnie?
Takim mlekiem dobrym.
Mlekiem?
Takim dobrym mlekiem.
Dobrym mlekiem, Agatce.
O!
No to ciekawe.
A mamunia? O, mamunia ma proste.
Ale powącham, czy pachnie faktycznie tym mleczkiem. Wiem, może trochę. Nie pachnie cebulą.
No?
Nie?
Nie.
No właśnie cebulą powinno pachnąć, nie?
Nie. Takim
Mleczkiem.
No pokaż, Agatko.
mlekiem, no. I co?
Mi w ogóle nie pachnie.
O, masz.
<laughs>
Nie rzucaj szczypiorem. <laughs>
Uwaga, uwaga, kolejna rzecz. Mąka. Mąka, mąka, mąka.
Ble.
Ble, ble, ble.
Ble, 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 ble.
Dobra, nasypię wam. Ble, ble, ble. Nie lubicie?
Ja już kiedyś próbowałam mąki, była ble.
I co?
Ble.
No zobaczymy jak...
Niedobra. I ten, kto będzie musiał polizać, i ten, kto będzie musiał zjeść, będzie miał niefajnie.
Dobra. A powąchać? W sumie też, bo może do nosa może wlecieć.
Też, tak.
No.
<laughs> Dobra, każda z dziewcząt z Albatrosa ma po trochu mączki na swoim talerzyku.
Tak.
I proszę bardzo, proszę bardzo, teraz zrobić to, co należy, czyli wylosować jedną z karteczek z zadaniem.
Nie powiem co.
Zjedz!
O nie, nie.
Co ma mama? Zjedz to.
Teraz ja.
Monika?
Wiedziałam.
Poli.
O nie.
Polisz, o. Dotknij, Agatka ma, dotknij.
Dotknij.
A ja
Tak.
No Agatka?
polisz, to ja pierwsza.
Łe, łatwe.
To ja pierwsza.
Dobra.
No zjadaj.
Jak tam, Monika?
O!
<laughs>
<laughs> Nie ma smaku.
Nie ma smaku. Mamunia musi zjeść.
Ale mama nie ma smaku, to wiesz.
<laughs> Pobiorę łyżkę.
Pobierz łyżkę i zjadaj mąkiszkę.
Pyszna mączka. Mniam, mniam, mniam.
Uuu.
Zrób tak jak ja.
No i co? <laughs> Zakleiłaś się?
No.
Mama nie może mówić, zakleiła się.
<laughs>
Ciasto na pierogi mi się w buzi zrobiło.
<laughs>
O kurde. Ble.
Mamusia, jakie są twoje wrażenia po zjedzeniu mąki?
Niedobre.
Dlaczego?
Bo robi się takie ciasto jak na jakieś kluski albo na pierogi.
No to przecież ciasto jest dobre.
Ale nie surowe. Ble.
Rzeczywiście, dobra.
Niedobre.
Dziewczyny, następna konkurencja i następny produkt spożywczy, mianowicie owoc zwany maliną.
O.
Tata coś dzisiaj szaleje z dowcipem. <laughs>
To jak takie oko, a tutaj taki środek. Oko, a tu środek.
A no.
No.
No i takie trzy oczy. Kto ma trzy oczy? Nikt nie ma trzech.
<laughs>
<laughs> Sam się zapytał i zaraz odpowie.
No tak. <laughs> A już zaczynałam się zastanawiać.
Losowanko, losowanko. No chyba, że kogoś znasz, no to możesz...
No nie.
Kosmita!
O, jakiś kosmita może mieć, właśnie.
Jakiś kosmita może.
<clears throat> Uwaga. Cztery karteczki, trzy dziewczyneczki. Proszę bardzo.
Teraz ja.
O kurczę.
Ja chcę...
<laughs> Aga? Dotknij.
O.
Mamunie.
Zjedz. Tarararara. Wy tego nie widzicie, ale tata sobie nawet tańczy. <laughs> Podśpiewuje i tańczy.
Proszę nie komentować teraz zachowania taty, tylko dotykać, lizać i jeść. Mek, mek. Mamusia zjada. Hop. Pięknie.
Niom, niom, niom.
Brawo. A Monika? Lizu, lizu, tak?
<laughs>
<laughs> I jak?
Rewelacja.
Rewelacja na Bałtyku.
Ja jestem bardzo zadowolona z tej rundy.
Dobra, zobaczymy, czy z następnej będziesz zadowolona. Dziewczyny, teraz konkurencja hardkorowa.
Oh no!
Oh no!
Jakaś
Jesteście przygotowane?
Nie.
zdechła ryba?
Nie. Olej, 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 olej.
Ale to jest niedobre.
No, tego się nie da zjeść, tylko można wypić ewentualnie.
Zjedz.
<laughs>
O nie!
Zjedz. O.
Nie mieć.
Co to masz? Poliż. I mamunia?
Dotknij.
Dotknij. No, każdy ma coś ciekawego. Czy komu się uda przejść tą rundę? Komu się uda zwyciężyć? Pokazać, na co was stać?
Dobrze, już!
Aha, dobra.
Ola.
Monika?
No ja muszę.
No chociaż troszkę. Dasz radę? Jak smakuje?
Nie smakuje. Niedobry?
Woda, woda? Wodę, wodę, wodę. No i Agatka ma teraz polizać, tak? Oj, Agatko, masz ciężką tutaj sytuację. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Fu, niedobre.
Ble, niedobre.
Uwaga. I co? I po bólu.
No nie doznałam jakichś szczególnych wrażeń. <laughs>
Aha. <laughs> Dziewczyny, czy lubicie sos czosnkowy?
Ja lubię.
Ja nie.
Znowu nie jest zbyt łatwa konkurencja dla ciebie, Agatko, prawda?
Dotknij.
Dotknij.
A ja
Dobra.
Nie, ale ja będę miała ogromny palec.
powąchaj. To nic, coś sobie.
To nie jest, to się wytrze. No i mamunia?
Polisz.
Polisz.
Ja nie mogę tak
Dobra. Monisia wącha.
Nawet dobre.
Agatka dotyka paluszkiem.
Brawo.
Brawo!
Dajcie chusteczkę.
Brawo, brawo, brawo. Chusteczka dla Agatki.
No i jak?
Ja lubię sos czosnkowy, więc wrażenia są pozytywne.
Super.
Tak.
Wiecie co?
Najgorsza była cebula.
To była już właśnie ostatnia konkurencja. Oczywiście mnóstwo łapek w górę dla tych trzech, 1, 2, 3, trzech dzielnych dziewcząt z Albatrosa.
To my! <laughs> To my!
To my!
<laughs> Tak jest, łapki w górę dla nich. No i oczywiście piszcie może w komentarzach, która konkurencja dla Was była najłatwiejsza, a która była najtrudniejsza.
Tak.
Co wy byście z łatwością zjedli, a co było, co z trudnością, co byłoby bardzo, bardzo ciężkie do zjedzenia.
Z trudnością.
Odwiedzajcie nas również na
W Facebooku?
Na Instagramie.
I na TikToku!
I oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Koniecznie z dzwonkiem! Dryn, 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 dryn.
papatki, do zobaczenia, pa pa!
Pa, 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 papki!